Siemaneczko, skurwysyny, z tej strony megakoparka piętnaście, a to jest y, gra y, polecana przez Roblox Boy dwa tysiące szesnaście Prison Life. Prison Life się nazywa. I możemy tutaj dołączyć i będziemy... O! W więzieniu jesteśmy. A za co? Nie wiem. Idziemy i będziemy tutaj robili bardzo dobre rzeczy, jak robimy w więzieniu normalnie. Czyli będziemy... Yy... Cześć panie policjancie. Ten pan policjant celuje do mnie z broni. Panie policjancie. Pan policjant do mnie strzelił? O co tu chodzi? Zabił go! Policjant go zabił. Nie aresztujesz mnie. Halo, policja! Policjanci do mnie strzelają. Trzeba uciekać. Tu się schowam. W łóżku. Nie mogę. Na kiblu. Nie mogę. Strzela do mnie. Elektryk. Nie jest elektryk. Okłamali. Czy w więzieniu o to chodzi, że trafiasz tam i wszyscy do ciebie strzelają? Bez sensu. Co to? Jak się tu dostać? Mogę? No, to nie ma sensu! Mam lunch! Powinienem jeść! Oni do wszystkich strzelają! Dlaczego? Kafeteria. Idziemy tu zjeść. Normalnie, na spokojnie. Wezmę sobie danie. O, mamy mleko, zupę z y, trawy i rdzę. Sobie siądę. Nie mogę siąść. Co jest za gra? Roblox Boy. Co ty mi po... O, można siąść. Co ty mi poleciłeś? To jest takie gówno.
Ja stąd wyjdę. Jakoś to wykombinuję. Tu są cele, tu nie, to tutaj nie. Tu są cele. Tu się totalnie nic nie można... Zamknęli jeszcze. Jakie to jest? Można sobie wyjść. I co dalej? Co tam się dzieje? Tam strzelają, tam strzelają. Dobra, trzeba... Nie działa to. Bieżnie? Bieżnie działa. Nie ma sensu, trzeba uciec stąd. Jakim cudem oni biją? Ja nie mogę bić nawet. No jak ty mnie bijesz? Nie działa. <gasps> Dokąd to prowadzi? Aha. O! Okej. Aha, to jest policjant. Pierdalam. Nie dogonić mnie. Aha. Uciekam. Wolność! Pierdalaj. No nie! Gdzie ja jestem?
Czy to jest... Ja teraz jestem policjantem? Jestem kryminalistą. Nie mogę użyć matki. Bierzemy w takim razie kamizelkę kuloodporną. Serio, kurwa. Eee, to bierzemy w takim razie A K czterdzieści siedem. O, to mogę mieć. Bierzemy C cztery. Czyli wszystko z tej ściany jest za pieniądze, tak? Ja pierdolę. Eee, przepraszam za ten mój wulgarny język, ale eee, jedziemy ich rozpierdolić. Rusz dupę tym wozem. Jedź tam dalej, ty. Wyjdź mi z maski! No i mi... Dobra, chuj, biorę twoje auto. Pierdalam. O, to jest mój pomysł. Tak pojedziemy. Gdzie jest więzienie? Tam jest więzienie. Chyba tam jechać. Do więzienia. Można się tu włamać. Drzewo jest. Będzie odsiecz. To będzie, a, ale akcja będzie. Potrzebuję muzyczkę. Nie piszcie.
Hmm. Jak się tu dostać? Tam strzelają do niewinnych więźniów. Jak się dostać tam? Musi być jakieś wejście od zewnątrz. Na przykład dziura w płocie albo coś takiego. Z drzewa się nie przeskoczę. Na mur wejdę. Przez mur przejdę. A na, nagrywa mi dźwięk? Nagrywa mi dźwięk, bo ostatnio nie chciało mi nagrać dźwięku i e, nie miałem dźwięku e, na moim filmie z Minecrafta i później robiłem film z Minecrafta z Roblox Boyem i tam też nie miałem dźwięku i Roblox Boy fajnie zedytował. Mam cię! No, fajnie. Gdzie tu strzelasz do naszych? To, to są drabiny, to można wyjść normalnie. Chyba. Nie, nie można. To mi będzie damage zadawało. Au, au, no nie! Umarłem! O, dobra. Jesteśmy dalej tu. Samochód. Ktoś sobie przygotował samochód do ucieczki. Trzeba o tym pamiętać. Tam jeszcze jeden jest. Nubek. Zabili go. Nubek poszedł. Co to? A nie, to z góry do mnie strzela. Złożyłem się. Roblox Boy. Chujowa jest ta gra. Nie podoba mi się.